Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek, a dzisiaj premiera. Premiera nowego produktu od Soft99, nowe Glaco, Glaco DX. Już na początku zaznaczę, że to będzie dopiero moje pierwsze użycie nowej niewidzialnej wycieraczki od Softa. I jestem bardzo ciekawy, jak się pracuje, jak będzie się zachowywała, a jeżeli chodzi o trwałość, no to oczywiście będziemy informować Was o tym w czasie. Jeżeli chodzi o nowe Glaco DX, absolutnie nie możemy porównywać tego do Ultra Glaco, ponieważ tutaj ta trwałość nie jest aż tak wysoka. Producent przewiduje w granicach 4 miesięcy, plus minus, oczywiście zawsze jest ten plus minus. Natomiast mamy tutaj ultra hydrofobowość i sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Soft99 stwierdził, że jest to pierwszy tak wysoko hydrofobowy produkt, który jest w stanie utrzymać się dłużej na szybach w ich historii. Oczywiście mają jeszcze w swoim portfolio produkt o nazwie Mirror Zero, który jest ultra hydrofobowy, ale tamten nie ma tej trwałości. Dlatego tym bardziej jestem ciekawy, jak ten DX będzie działał. Rozpakujmy sobie może produkt, a ja jeszcze na początku dodam o takich ciekawostkach, jak na przykład ich nowa technologia o enigmatycznej nazwie SARF, SARF, czyli Strong Adhesion Rapid Finish. I chodzi o to, że ten produkt po prostu bardzo szybko wiąże się z powierzchnią szyby, co sprawia, że szybko możemy go docierać i szybko, w krótkim czasie jest już gotowy, żeby auto wyjechało na zewnątrz. Jeżeli chodzi o samą aplikację, bardziej przypomina, odłożę tylko, jeżeli chodzi o samą aplikację, produkt bardziej przypomina nam Roll-Ona, czyli ten ich bardziej podstawowy produkt, ponieważ po dotarciu mamy jedynie 5 do 10 minut i pierwsze dotarcie robimy mokrą mikrofibrą, dopiero drugie dotarcie suchą, ale o tym będę przypominał w trakcie aplikacji. Co jeszcze ważne, na zasługę, jakby na zasługę, co jeszcze po prostu, co jeszcze ważne, zmieniono troszeczkę główkę. Mamy tutaj oczywiście ten ich aplikator, dzięki czemu po prostu nie potrzebujemy dodatkowego aplikatora i ściereczki do nakładania. A ta główka jest jeszcze ruchoma, co pomoże nam dojść na pewno daleko tam do szyby. Może przyłożę, ona jeszcze nie jest nasączona, ale zobaczcie, będzie nam łatwiej wyjechać tam dalej, tak? Tym bardziej, jeżeli mamy do czynienia z wyższym samochodem. Będzie to zdecydowanie bardziej Ułatwione. Trochę jednak się wylało, ale to nic, za chwilę przechodzimy do aplikacji. Nie będę Was dzisiaj przynudzał samym oczyszczeniem szyby, ponieważ chcę skupić się na DX-ie, natomiast, a poza tym to znajdziecie w naszych innych odcinkach. Natomiast wspomnę tylko, że szyba została oczyszczona compound rollonem, czyli tym mleczkiem do szyb, żeby usunąć starą niewidzialną wycieraczkę, jakieś osady, pozostałości kamienia i wszystkie tłuszcze. Następnie odtłuściłem powierzchnię alkoholem izopropylowym dwukrotnie. Teraz zakładam rękawiczki, bo to, pamiętajcie, jest bardzo ważne, żeby nie przenosić tych tłuszczy na powierzchnię szyby i zabieram się za aplikację. Delikatnie naciskam, żeby troszkę płynu wyleciało. Przerzucamy na szybę. Tutaj jeszcze, o, widzicie, już produkt się pojawia. Soft99 zaleca aplikację krzyżowo, czyli proste linie w jedną stronę. Jeżeli widzicie, że ten produkt gdzieś się kończy, to możecie troszeczkę nacisnąć, żeby Wam wypłynął. A na koniec w pionie. Oczywiście, jak zawsze, każda dobra niewidzialna wycieraczka daje ostro bimbrem. <laughs> To jest normalne. Ale jest ślisko. Powiem Wam, że już teraz przy samej aplikacji jest bardzo ślisko. Mam wrażenie, że produkt rzeczywiście bardzo szybko wiąże się z szybą, ponieważ z tamtej strony jak zrobiłem te w poziomie ruchy i później zacierałem w pionie, to nie było już tak łatwo ich zatrzeć, więc to przypuszczam, że ma związek z tą nową technologią. Spróbuję tutaj zrobić po prostu tylko w ruchach pionowych i może ten drugi przejazd też zrobię pionowo, bo widzę, że to nie wiem, czy to do końca zacieranie będzie miało tutaj sens. O, dobra. O, całe szczęście jest ta ruchoma głowica i to, powiem Wam, jest rewelacyjne rozwiązanie dla osób niskich jak ja, a szczególnie przy dużych samochodach. Jeżeli chodzi o zużycie produktu, jest nadal tutaj, więc tych przednich szyb, moi kochani, około 20, myślę, że spokojnie będziecie mogli zrobić. Między 5 a 10 minut czas do dotarcia, minęło w tej chwili 8 minut, mamy 21 stopni tutaj, więc myślę, że jest to odpowiedni czas, żeby rozpocząć docieranie. Na początku, tak z ciekawości, spróbuję dotrzeć suchą fibrą.
No i powiem Wam, że tak naprawdę suchą idzie też bez problemu. Ja tu absolutnie nie widzę potrzeby używania wilgotnej fibry. No może tutaj, gdzie zakręcałem i jest grubiej, to rzeczywiście tak. Jest taka tendencja jak ma rolon, czyli w tym miejscu troszeczkę bardziej przysycha. No ale zrobię normalne dotarcie tą zwilżoną fibrą. Ja zawsze lubię przelać sobie ją wodą destylowaną. Lepiej, żeby tam jednak nie zostawał ten kamień. Druga natomiast gładziutka fibra, w tym przypadku mam tutaj taki splot zawinięty, ona do szyb też się sprawdza bardzo dobrze. I tutaj przy tym dotarciu na mokro kompletnie, ale to kompletnie nie ma żadnych problemów. Ale jest ślisko, szok. Naprawdę, od razu. Tylko dotknąłem tą drugą suchą mikrofibrą i ta śliskość rzeczywiście jest na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. Tu jeszcze muszę sobie na mokro. No nie mogę się doczekać, kiedy sprawdzę tą hydrofobowość, a jeszcze bardziej, kiedy przetestuję ją po prostu w trakcie jazdy. Będzie słabo, wiesz, bo widzę, że tutaj nie rozciągnąłem dobrze produktu. Ale powiedzmy o tym jako o błędzie. A dlaczego nie? I już tutaj widzę pierwszy błąd, jednak ta aplikacja na krzyż ma sens. Zobaczcie, że kładąc tylko w jedną, w pionie raz i później drugi raz, zostały takie miejsca, gdzie jest za dużo tego produktu. Też bardziej trzeba się pilnować z wyciskaniem. I teoretycznie jak dotrę to później drugą suchą fibrą, to nie jest to tak widoczne, ale jak przemyjemy znowu mokrą, to to widać. Więc będę musiał tutaj jeszcze bardziej zwilżyć sobie tą mikrofibrę i dopiero wtedy dotrzeć. Dlatego warto jednak czytać instrukcje i nie kombinować za dużo samemu. Hydrofobowość kompletnie mnie rozwaliła na łopatki i myślę, że Was również. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Ja nie mogę się doczekać, kiedy już wyjadę na dwór i będzie deszcz. Co prawda przed chwilą był, myślałem, że uda się coś nagrać. Niestety już wyszło słońce. <laughs> Ale może jeszcze coś tam zmontujemy, a jak nie, to śledźcie oczywiście nasze social media, bo tam wrzucamy Wam aktualizacje różnych testów długodystansowych, ale też Piszemy o różnych produktach. Podsumowując Glaco DX, rzeczywiście moim zdaniem najbardziej hydrofobowy produkt z rodziny Glaco, pomijając tego Mirror Coata, który jest tylko do lusterek i nie ma żadnej trwałości. Zobaczymy, jak będzie z trwałością DX-a. Jeżeli chodzi o śliskość, od razu wyczuwalna po samym dotarciu. Co do samej aplikacji, prosta, banalna, ale trzeba pilnować się instrukcji, czyli najlepiej nałożyć rzeczywiście na krzyż w jedną stronę i zatrzeć w drugą. Pilnujcie się też z ilością produktu, żebyście tam za mocno nie przyciskali tej butelki, żeby za dużo produktu nie wyszło Wam i dobrze go rozcierajcie w miarę szybko, żeby w tych punktach, w tych punkcikach nie zostało zbyt dużo produktu, bo wtedy ten nadmiar może być troszeczkę trudniejszy do docierania. I pamiętajcie, dwie fibry, jedna mokra i później finalne dotarcie drugą na sucho. Jeżeli już mieliście okazję używać tego DX-a, chociaż nie wiem, bo jest to po prostu świeżutki towar, ale mimo wszystko może ktoś z Was ma, będę wdzięczny za komentarze, a jeżeli za chwilę zamówicie, to oczywiście też piszcie swoje spostrzeżenia. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć!